Siema widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale z Farming Simulator osiemnaście. Dzisiaj będziemy sobie kończyli e, żniwa. I właśnie na początku was zapraszam do Instagrama, Discorda oraz TikToka, linki macie w opisie. I tak widzowie, dzisiaj sobie robimy drugi dzień tych e, żniw. A u mnie za oknem już śnieg leży, wczoraj jeszcze nie leżał. Ale tak widzowie, u mnie masakrycznie ślisko jest. Ja mieszkam na południu Polski, to wiecie jak, jaka jest zima. <clears throat> A oprócz tego widzowie chyba jednak kanału drugiego nie będzie, ponieważ mam problem ze zrobieniem konta, bo tam jak, jak tworzę drugie konto, jak swoje dane tam wprowadzam, to na końcu jest wiadomość, że no jest, no wyświetla się wiadomość, że, że już na tym urządzeniu jest konto jakieś. Ale ja mam tylko, na starym telefonie miałem trzy konta, z czego to jedno to główne mi się przeniosło dwa lata temu, a to jedno, a dwa zostały. To one chyba się nie, nie mogły one się chyba tak do końca przenieść, chyba nie? Nie wiem jak, jak to działa, ale chyba tak to działa. Napiszcie w komentarzu, o co chodzi w ogóle. Jak się znacie oczywiście. <clears throat> I, na, I w następnym odcinku sobie przetestujemy naszego nowego John Deere'a. Jeszcze ktoś tam w komentarzu pisał, że, że sześciometrowy siewnik im sobie nie da rady. Tam jest prawie trzysta koni i z takim siewnikiem sobie nie da rady, no bez przesady. Dobra, teraz sobie podjeżdżamy J C B-kiem. I następny kombajn to będzie, widzowie, akurat Massey. Ten z większych kombajnów. Aż tak mało. No i dobra, ja sobie pozwolę skończyć ten film w tym miejscu. Stawcie subika z dzwoneczkiem tam na dole, z góry dzięki i siemano.